Elo, elo.
5-2-0.
Witamy Was w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked Jesz Ile Chcesz, dodatek.
Carnival of Chaos.
Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku podchodzimy do ostatniej misji pobocznej w tym dodatku. Jest to Kevin numer 3. Tym samym oglądacie teraz przedostatni odcinek z tego dodatku, bo ostatni odcinek, jaki się pojawi na moim kanale, będzie to podsumowanie gry 100%. Będziemy Wam tam pokazywać, jak wygląda cała mapka odkryta na 100%. Między innymi pokażemy Wam też, gdzie nam udało się zdobyć platynę w misjach i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj jest sytuacja taka, że mamy do zdobycia na 3 gwiazdki 1100 punktów, albo na 1700, albo trzeba uzbierać 1700 punktów na 4 gwiazdki, czyli tak zwanie na platynę. Wybieramy kucharzy, może bardziej losujemy niż wybieramy, bo teraz zmieniliśmy strategię. Dawniej wybieraliśmy kucharzy ręcznie, teraz po prostu nam już tutaj gra losuje. No i dobra, jedziemy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Misja jest ogólnie przyjemna, bardzo prosta. Pomyśl, jak tutaj trzeba by było słabo grać, żeby uzbierać 320 punktów na jedną gwiazdkę.
Nie wiem.
Gotowanie na parze, nowy przepis.
Posiekaj mięso lub warzywa, wymieszaj je z mąką, a następnie gotuj wszystko na parze.
Dobra. No to jedziemy. Ja biorę się za krojenie warzyw.
I tak cię muszę zaraz przekierować do marchewki.
Wiesz o tym, że jakby marchewka była, to ja bym w tym momencie jej nie dał rady już zabrać?
Dałbyś radę.
No to nie wiem, ja wcześniej spadłem. Dobra.
No, zmieniasz?
Ta.
Dobra. Talerz wezmę, bo on też tak stoi, dlatego wiem, że się da.
Dobra.
Bierz talerz.
Gdzie?
No i wydajemy.
Okej.
Teraz stek
Wiem, przecież patrzę.
i marchew.
Te.
To trzeba pościągać.
No to ściągaj.
I jedziemy.
Jezu, zmień, rób ty to. Nie wiem, jak to jeździ.
Dwa razy marchewka... Nie.
Raz marchewka. Raz stek i kurczak. Znaczy stek i Jezu, krewetka.
Krewetka.
No, dawaj.
Dobra. Teraz ja się zamotałam.
Zauważyłem.
Jeszcze stek, no. Ja standardowo zabieram się za mycie.
Dobra, ja tu ogarnę.
Jeden talerz. Do końca myj.
Dobra, umyty. Najpierw krewetka. Możesz iść?
No bierz.
Możesz iść.
No bierz ją.
Gdzie jest? Aha. Dobra. Jest, są mąki?
Nie ma, bo patrzyłem, co ty robisz.
Dobra, to chodź tu. Marchewka, dwa razy stek. I mamy wszystko.
Marchewka jest pokrojona.
Tak.
Zmieniaj. Talerze.
Już ja będę myć. O, dobra.
Dobra, zmieniamy taktykę. Teraz ja myję, ty tam ogarniaj.
Okej. Już prawie koniec.
No rób się, rób. Mąka.
Chodź do mnie.
Wow, co ty powiesz?
Krewetka 3 razy.
Już. Dobra, talerze. Gdzie są?
Już się nauczyłam, jak co robić, żeby cię nie zrzucać.
Talerze są gotowe.
Okej.
Zabieraj. Tu jest jeszcze jeden talerz na górze. Nie wiem, czy ty go widzisz.
No ale i tak robimy po 3. Dobra.
Zmieniaj. Z czym?
Marchewka 2 razy stek.
Jeszcze nie. Już. Już.
Dalej ty myjesz talerze?
Ta. Jak tam wydaje się? Stek, marchewka.
Od góry. Marchewka teraz. Zdążymy jeszcze chociaż 2 zrobić?
No to dwa.
Szybko.
Dawaj. Z czym idą?
Marchewka, krewetka.
Już.
Oj, ciężko.
No, jeszcze się nie skończyło.
Czasu nam braknie.
Dobra, biorę jeden talerz.
Tyle, no już 3 sekundy.
Ale punktów mamy dość sporo.
Ile nam brakowało? Kurde, dużo brakowało dalej do tej platyny.
No.
Ale 3 gwiazdki są. No i proszę Państwa, w taki oto sposób zakończyliśmy dodatek.
Carnival of Chaos.
No i to tyle, proszę Państwa. Mamy już w tej grze wszystko, można powiedzieć śmiało. Ograliśmy cały tutaj wątek fabularny. Wszystkie misje poboczne. No i tyle. Misja Kevin III była ostatnią misją poboczną. A w tym momencie nam chyba nic nie zostaje, jak się pożegnać i zachęcić jeszcze Was do obejrzenia na odcinek podsumowanie gry 100%. Jedź do cebuli.
Okej.
Tam pokażemy Wam, jak wygląda już cała mapka odkryta na 100% oraz gdzieniegdzie jeszcze platynę postaramy się zrobić w niektórych misjach, ale to już poza nagrywką. Tyle tutaj?
Tak, tutaj.
No to dobra. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz subskrypcję. Trzymajcie się i do następnego dodatku. Hej!
Pa!